Cześć, witam na kanale Infouprawa, a dzisiaj będę zapylał kabaczka. Kabaczki, jak również inne dyniowate, mają kwiaty żeńskie i kwiaty męskie. To jest kwiat żeński, ma zalążek owocu pod kwiatem. Tu mamy na przykład kwiat męski. I teraz będę zapylał kwiatem męskim żeński kwiat. Takie zapylanie robi się rano. Tutaj mamy kwiaty męskie, które są nieotwarte. Jednak mamy też kilka kwiatów męskich, które się otworzyły. Mam kabaczka giganta. Obrywam wszystkie kwiaty męskie, jakie są, które są mi w stanie pomóc w zapyleniu właśnie tego kabaczka, ponieważ mi chodzi tutaj o jeden owoc, o ten konkretny owoc, który zostanie, miejmy nadzieję, właśnie zapylony. Czas obciąć kwiaty męskie. Następnie trzeba te ładne kwiaty zniszczyć, tak żeby został tylko, o, żeby zostało tylko tyle. Spójrzcie sobie, ile to ma pyłku. Mnóstwo. I przystępuję do zapylenia. Po prostu biorę kwiat męski i ocieram o żeński. Pyłku dałem bardzo dużo, zapylenie powinno się bez problemu udać, no chyba że krzak odrzuci ten owoc. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że się uda. Ja Wam dziękuję za uwagę i pozdrawiam.